Dzień dobry. Witam w dniu dzisiejszym. Jestem właśnie po pracy. Dzisiaj wcześniej trochę skończyłem. I tak sobie pomyślałem, że wczoraj nagrałem dwa odcinki Q and A, ale tak szczerze mówiąc, tak szczerze mówiąc, to tylko pogmatwałem trochę w tych odcinkach. Także pierwszy odcinek chyba będzie wczorajszy, a ten drugi odcinek, który nagrałem, to chyba nagram jeszcze raz, bo nagadałem tam nie wiadomo czego i, i pomyliłem pierwszy z drugim odcinkiem, jak to ja zawsze. Jak już tych odcinków nagram trochę więcej, to może będę bardziej składnie to wszystko jakoś organizował, żeby to, wiecie, też nie miało yy, film, żeby nie wychodził też jakiś yy, taśmowo długi strasznie, nie? Także będą szybkie pytania, szybkie odpowiedzi. Ta, szybkie. U mnie to szybkie, to wiecie, jakie to są. Zaraz kierowca się rozgada i taki będzie finał. <laughs> Tak jak teraz. No dobra, ale przejdźmy do rzeczy. Eee, pozdrawiam jednego z was, który kryje się pod nickiem Biegam i Piję. Jego nick przewija się w, w komentarzach, także już pamiętam go, więc od niego pochodzą pytania, które, na które dzisiaj postaram się odpowiedzieć. Wiadomo, że nie będę odpowiadał dla każdego z osobna na jedno czy dwa pytania, ponieważ ten oto yy, gość yy, zadał mi tych pytań chyba sześć, jak się nie mylę. Dlatego też postanowiłem jeden odcinek poświęcić na odpowiedź yy, na te jego właśnie wszystkie sześć pytań, co będzie też jednocześnie dla was też jakimś dodatkiem, bo zawsze to czegoś więcej się będziecie mogli na, na mój temat dowiedzieć. Także przechodzę do pytań. Pierwsze z pytań to jest, jak mam na imię. Na imię mam kierowca autobusu i tak chciałem, żeby zostało. Ja wiem, że to jest żadna tajemnica, ale ponieważ ciekawe dosyć krążą na mój temat, na temat mojego imienia pomysły, więc na razie jeszcze pozostawię tą kwestię właśnie tak, jak jest, czyli nazywam się kierowca autobusu. I niech tak, i niech tak zostanie. Póki co. A później zobaczymy, co z tym zrobić. Zobaczymy, czy ktoś zgadnie może. <laughs> To będzie pierwsze pytanie i za chwilę drugie pytanie, tylko najpierw muszę przeczytać. I pytanie numer dwa. Która, którą linią, gdyby była taka możliwość, mógłby, mógłby pan jeździć cały czas? Słuchajcie, cały czas to się nie da chyba żadną linią jeździć tak naprawdę. Bo jaka by ona nie była fajna, to w końcu by się znudziła. Tak sobie pomyślcie, codziennie jeździć tą samą linią. Toż to można by było zwariować. Ale tak naprawdę w tej chwili, jeśli by przyszło mi się jeździć, no żeby mi na przykład powiedzieli, słuchaj, jakbyś chciał wybrać w przyszłym tygodniu, jaką linią byś chciał pojeździć przez cały tydzień, to myślę, że wybrałbym sto piątkę, ewentualnie sto dwa. To są takie linie, które, które dla mnie osobiście chyba najbardziej się podobają z tych takich podmiejskich. I ewentualnie jeszcze sto cztery, tylko że ze sto cztery to jest taki temat, że zależy, kiedy ta linia miałaby być, bo jeżeli to jest linia w tygodniu, to powiem wam szczerze, w tygodniu bardzo dawno nie jeździłem tą linią, więc nawet nie wiem, jak to wygląda. Pamiętam, że swego czasu to był dosyć taki napięty grafik, yy, rozkład, że trzeba było nieźle zaiwaniać, żeby zdążyć na czas. A ja nie lubię szybko jeździć yy, autobusem, no ponieważ jeszcze zależy jakim sprzętem, bo jeśli się trafi jakiegoś Solarisa, który ma te takie szarpi-, szarpiące hamulce, to taka szybka jazda bardzo mi nie służy takim autobusem, bo on kiepsko hamuje, dosyć agresywnie i wiem, że to nie tylko mnie, ale i ludzi też wnerwia. Dlatego wszystko też zależałoby jakim sprzętem. Ale jeśli patrząc tylko na linię, to myślę, że sto cztery, sto dwa albo sto pięć. To są takie linie, którymi bym z chęcią pojeździł. No oczywiście te sto dwadzieścia dwa i sto trzydzieści dwa, bo to w pakiecie, jak to się mówi, ma. Jak się ma sto dwa, to przy okazji ma się też te trzy lin-, te dwie linie oprócz tego. No i oczywiście nie wiem, jak jeździ się tymi nowymi liniami sto czterdzieści dwa i, i sto dwadzieścia trzy. Musiałbym się przejechać i wtedy mógłbym jeszcze coś ewentualnie dodać. Ale myślę, że też by mi się spodobały. Nie lubię na przykład linii sto siedem, bo tak naprawdę linia sto siedem, ona jest cały czas w mieście, a do-, a poza miasto dosłownie wyjeżdża tylko na dwa przystanki, także to nie jest dla mnie linia podmiejska, dla mnie to jest... Zalicza się dla mnie do linii miejskich, że tak powiem. Po wioskach chyba też nie chciałbym jeździć, bo uwierzcie mi, tam to trzeba naprawdę yy, umieć jeździć w różnych warunkach, bo miałem okazję się przejechać, yy, co prawda nie autobusem, ale swoim samochodem, więc wiem, jak to wygląda. I tam to naprawdę trzeba mieć łeb na karku, żeby jeździć, na przykład w taką pogodę, kiedy jest śnieg, kiedy jest, yy, kiedy deszcz pada. Tam może być ślisko, tam może być błoto, tam można się zakopać, tam można wjechać do rowu. Także tam to trzeba by było jeździć już mając jakieś tam powiedzmy, doświadczenie. I przechodzimy do kolejnego pytania, tylko muszę najpierw sobie je przeczytać. Pytanie numer trzy. Za którym razem zdałem prawo jazdy na kategorię D? Haha. Na kategorię D prawo jazdy, jeśli chodzi o egzamin teoretyczny, to zdałem za drugim razem. Dlatego, że zabrakło mi po pierwszym, w pierwszym, w pierwszym podejściu zabrakło mi jednego punktu. I tak naprawdę tego jednego punktu to mi zabrakło, ponieważ był uszkodzony, tak mi się wydaje, że ten pulpit, którym się wybierało odpowiedź A, B lub C, był uszkodzony, bo klawisz A czasami się zacinał. Ale już nie chciałem mieszać, bo to zaraz, wiecie, zaraz by było, trzeba pewnie jakieś składać yy, jakieś pewnie podanie, czy jakieś coś, zaraz to pewnie nie, nie, nie rozeszłoby się tak po kościach. Nikt by mi tego, z tego powodu nie uznał. Myślę sobie, a dobra, machnąłem ręką. Podejście do egzaminu kosztowało, na kolejny egzamin kosztowało chyba trzydzieści złotych, więc to nie, nie majątek, postanowiłem zdawać jeszcze raz, przygotować się. Wiadomo, że chciałem to mieć już za sobą, ale, ale, ale nie chciałem tego rozdmuchiwać, że tak powiem. A może to była moja wina. Nie wiem, wydaje mi się, że to przez guzik, który się trochę zacinał. Yy, bo to wiecie, jak zdawaliście prawo jazdy, to wiecie, o czym mówię. Są tak, jest taki pulpicik, taki jakby panel, na którym są trzy przyciski A, B, C i tam trzeba wcisnąć w odpowiednim momencie. Może gdzieś źle nacisnąłem, dlatego nie chciałem już w to, w to wnikać. Także egzamin teoretyczny zdałem za pierwszym razem, za drugim razem, a egzamin praktyczny, czyli jazdę, zdałem za pierwszym razem. I to, żeby było yy, ciekawiej, taka sytuacja, już chyba nawet kiedyś wspominałem na którymś z filmów, ale to wszystko ginie w tych filmach moich. Yy, egzamin wyglądał w ten sposób, że no, w noc przed egzaminem było chyba minus dwanaście czy minus piętnaście stopni mrozu. I, w, I do tego jeszcze wcześniej padał śnieg. I wyobraźcie sobie, że egzamin mieliśmy tam chyba na godzinę dziesiątą, nie pamiętam już nawet chyba czy na, czy na dziewiątą trzydzieści. Była nas oczywiście cała grupka, bo wszyscy, którzy zdawali te, ten egzamin, w tym samym czasie zdawali. I zajechaliśmy na, do Wordu zdawać ten egzamin. Zdawaliśmy na tym autobusie, na którym byliśmy szkoleni, czyli to był ten niebieski M A Z, który u nas był w zajezdni. I wyobraźcie sobie, że cały plac był zamarznięty. Zamarznięty i zasypany ziemią. Także nie było w ogóle tych linii widać. Baliśmy się, że egzamin będzie odwołany. Ale wiecie, co oni zrobili? Mieli przygotowane taką solankę, wodę z solą i tą wodą z solą polewali wszystkie linie y, tych kopert, w które trzeba było wjeżdżać na egzaminie.
Tyczki wiadomo stały, a linie wszystkie były polewane i przez chyba pół godziny, czy tam przez godzinę, oczywiście egzaminy wszystkie były przesunięte o, o ileś tam chyba o godzinę, czy o, czy o nawet o półtorej. To wszystko porozmarzało i te linie były widoczne i wtedy można było przystąpić do egzaminu. Najbardziej to się bałem, jak to będzie na podjeździe pod górkę, bo jak wiecie, jednym z elementów egzaminu praktycznego jest zatrzymanie się pod górkę i ruszenie z udziałem hamulca ręcznego, czyli trzeba ręcznie zaciągnąć hamulec i ruszyć tak z miejsca, żeby ci nie zgasł silnik i jednocześnie, żeby, żeby ruszyć, nie stoczyć się do tyłu. Tam chyba o trzydzieści czy dwadzieścia centymetrów można tylko się stoczyć do tyłu. No ale na szczęście jakoś się udało, bo tą solanką też ten podjazd był polany, więc to wszystko się rozpuściło. No i potem już była jazda po mieście. No i udało mi się zdać z jednym błędem, a błąd polegał na tym, że według pana, kursa, nie kursanta, tylko egzaminatora, według pana egzaminatora nie spojrzałem w lusterko przy zmianie pasa ruchu. Dlatego taka rada moja na przyszłość dla was wszystkich, jak będziecie kiedykolwiek zdawać jakikolwiek egzamin, czy to na, czy to na kategorię D, czy to na kategorię B, odwracajcie głowę w kierunku, gdzie patrzycie na lusterko. Ja na te lusterko patrzyłem, tylko ja patrzyłem wzrokiem, a to trzeba głowę zwrócić w tamtym, w tamtym kierunku. To jest bardzo istotne, bo może, może wam nie zaliczyć, dlatego że on musi widzieć, że wy patrzycie w lusterko. No trudno, żeby on patrzył wam w oczy, gdzie wy tam spoglądacie. Ale jak obrócicie głowę w kierunku lusterka, co w autobusie nie jest y, ciężkie do zrobienia, ponieważ autobus jest dosyć szeroki, jakby nie patrzeć, więc lusterka są dosyć szeroko rozstawione. Więc pamiętajcie o tym geście takim zwracania w lewo, w prawo, głową odwracania, żeby y, egzaminator widział, że patrzycie w lusterka. Wtedy będzie, nie będzie problemu. Podobnie jest zresztą, jak na przykład dojeżdżacie do przejazdu kolejowego i, i przejazd kolejowy jest bez zapór, bez świateł i jest tylko znak stop. No to wiadomo, musicie się zatrzymać, ale jest też ważna sprawa, jak będziecie, zanim ruszycie, to musicie się upewnić, że jest bezpiecznie. Czyli też tak samo gest spojrzenia w prawo i w lewo, głowę odwracacie. Nie spoglądacie, tylko odwracacie głowę i wtedy patrzycie. Ten taki manewr głową musi być wykonany. Uwierzcie mi, że to dużo jest bardzo ważne. Także to było pytanie trzecie i kolejne pytanie już za chwilę, tylko przeczytam. Pytanie kolejne dotyczy miasta, w którym chciałbym, oprócz Białegostoku, w którym chciałbym jej pojeździć autobusem. Chciałbym chyba w każdym mieście spróbować swoich umiejętności. Aczkolwiek na pewno bałbym się jeździć w mieście, gdzie są tramwaje, bo nigdy tego nie robiłem.
Autobusem nie jeździłem. Na pewno bym się bał tam jeździć, na pewno bałbym się jeździć po Warszawie czy Trójmieście, ale myślę, że chciałbym spróbować w każdym mieście, chociaż powiem wam szczerze, jakoś nie ciągnie mnie do innych miast. <laughs> Może gdybym pracował w turystyce, a gdzieś, gdzieś ktoś mi kiedyś zadał takie pytanie, to chyba ten z was, kto zadał mi tych pytań tak dużo, ja nie pamiętam jego nika, ale te pytanie pewnie się pojawi. Pytanie dotyczyło właśnie dlaczego zacząłem pracę w, w M P K, a nie na przykład, znaczy w B K M, czyli jeżdżę po mieście, a nie na przykład w turystyce. Także na to pytanie też będę odpowiadał. A co do tego pytania, no to mówię, chyba w każdym mieście chciałbym spróbować swoich sił i umiejętności. Ale cykałbym się nieźle pewnie w, w miastach takich jak Warszawa, czy, czy, czy... No to wiadomo, ten pierwszy raz jest zawsze najgorzej. Jakby człowiek pracował w turystyce, no by nie zwracałby na to zbytnio uwagi, no bo by musiał jeździć po innych miastach, czy nawet jakby pracował w P K S-ie, prawda? Ja to w ogóle marzyłem o pracy, pracy w takiej branży jak P K S. Yy, bardzo mi się podobały, bo sam kiedyś podróżowałem P K S-em. Bardzo mi się podobały przejazdy nocne, nocnych tych autobusów, że na przykład wieczorem wsiadasz w Białymstoku, a z rana o godzinie tam dziewiątej czy dziesiątej rano jesteś w Zakopanem czy w Kołobrzegu. I sam takimi autobusami też jeździłem, więc to mi się bardzo właśnie podobało. No ale że P K S działa, funkcjonuje tak jak funkcjonuje, więc tą branżę chyba przejął ktoś inny i to takie dalekobieżne trasy to raczej chyba obsługuje ktoś inny w tej chwili. Nawet nie wiem, czy w tej chwili P K S obsługuje te dalekie, dalekie takie po- połączenia. O, także to takie chyba wyczerpująca odpowiedź na to pytanie. I pytanie kolejne już za chwilę. Pytanie kolejne, czy jestem za liniami nocnymi? Oczywiście, że jestem za liniami nocnymi. Ja nawet bardzo chętnie bym w tych liniach nocnych pracował. Jeździł. Bardzo mi się podobały te linie nocne, które były wcześniej. Tylko że wkurzało mnie to, że tak krótko się pracowało, bo noc była zarwana. W sumie zarobić to się wiele nie zarobiło przez tą nockę. A noc trzeba było zarwać. I to było najczęściej tak, że jak się pracowało, to często, gęsto pracowało się te dwie nocki pod rząd, czyli z piątku na sobotę i z soboty na niedzielę. Ale wkurza-, wkurzające było to, że się zaczynało pracę dwudziesta trzecia trzydzieści, a kończyło się o trzeciej trzydzieści, czy tam około czwartej. Także tak naprawdę jakieś cztery i pół godziny maks było się w pracy. Ja bym wolał normalnie nocki pracować tak, jak się pracuje po osiem godzin, czyli na przykład od dwudziestej drugiej do szóstej albo od dwudziestej pierwszej do, do, do piątej na przykład i ba- bardzo bym był za właśnie takim, czy tam od dwudziestej do piątej. Bardzo bym był za takim właśnie, taką pracą, więc ja jestem jak najbardziej za. Tylko taka kwestia, czy U nas w Białymstoku linie całodobowe, y, no w sumie całodobowe, komunikacja czy całodobowa, przez cały tydzień miałaby jakikolwiek sens, bo jak się jeździ na przykład liniami takimi jak dwójka, nawet czy piątka, y, które poruszają się po tych takich największych osiedlach, to na przykład we wtorek, w środę, w czwartek, no jeszcze w czwartek to różnie, ale na przykład we wtorek, we środę, czy nawet w poniedziałek wieczorem po godzinie dwudziestej drugiej to już czasami nie ma kogo wozić, więc ja się zastanawiam, czy w tygodniu te linie miałyby jakikolwiek sens, ale myślę, że czwartek, piątek, sobota, niedziela, znaczy z, z czwartku na piątek, z piątku na sobotę i z soboty na niedzielę przez te trzy doby, trzy noce, to myślę, że spokojnie linie nocne mogłyby u nas w Białymstoku funkcjonować. Tylko że kiedyś to były linie nocne na starych warunkach, te trasy, co wiecie, jakie były wcześniej. Teraz ciekawe te, co mają od maja ruszyć, czy to będą te same, raczej nie, pewnie coś nowego wymyślą. No i ma być bez ochrony, więc to też może wpłynąć na to, czy kierowcy będą chcieli pracować w nocy, czy nie. Bo to się może okazać wręcz no, niebezpieczne. Zaczną się jakieś bójki w autobusach, jakieś lumpostwo i tak dalej. Wiadomo, policja jest, ale wiecie jak to jest. W nocy tej policji jest też na pewno mniej niż w dzień, więc wezwanie policji może no, to trochę potrwać, zanim przyjadą i może być różnie. Wiem, że na przykład w Warszawie chyba to jest, mają połączenie ze spółkami jakimiś ochroniarskimi, firmami, jest tak zwany gorący guzik i po prostu go naciska kierowca w razie czego i w przeciągu kilku minut dosłownie patrol interwencyjny ma się zjawić w razie potrzeby. Ale u nas chyba raczej czegoś takiego nie słyszałem, żeby chcieli wprowadzić. Nawet ochrony fizycznej nie, ale może właśnie jakaś taka ochrona będzie na dojazd. Nie wiem, poczekamy, zobaczymy. W każdym bądź razie jestem za. I pytanie ostatnie już za chwilę. No i pytanie ostatnie. Czy jakiś niezadowolony pasażer kiedyś złożył na mnie skargę? <laughs> To jest dobre pytanie. Powiem tak. Pracując przez dziesięć lat, nieraz miałem sytuację, że nieraz grożono mi złożeniem na mnie skargi, bo na przykład nie zatrzymałem się na zatoce tak, jakby panu się podobało, bo na przykład pan musiał dwa kroki więcej zrobić niż, niż, niż powinien, bo ja się zatrzymałem na samym początku zatoki, pan musiał do mnie podejść i jemu to się nie spodobało. Także wiecie, o co chodzi. W każdym bądź razie yy, myślę, że nie jedna skarga pewnie wpłynęła jakaś, ale wiecie, skargi są rozpatrywane skargi są rozpatrywane yy, w taki sposób, że Jeśli są niezasadne, no to po prostu są, że tak powiem, yy, no nie, nawet się o tym nie dowiaduje yy, kierowca. No bo to wiecie, ktoś skarży na to, że autobus przyjechał dwie minuty za, za, za późno, albo że na przykład kierowca źle zajechał, w za-, wjechał w zatokę, bo na przykład pan musiał parę kroków więcej zrobić, żeby podejść do drzwi, albo na przykład, nie wiem, że yy, co tam jeszcze, jaki tam jeszcze konflikt był na temat yy, tej, na temat klimatyzacji, że włączyłem klimatyzację i dla pani było zimno. No takie absurdalne na przykład skargi. No to wiecie, czasami nawet jest tak, że skargi wpływają, ale my nawet o tym się nie dowiadujemy. Gdyby to była jakaś skarga zasadna, no to na pewno byłoby wezwanie do pokoju kierownika i jakaś tam rozmowa dyscyplinarna czy coś takiego na ten temat. No i pewnie zaraz człowiek by premię stracił i tak dalej, i tak dalej. Także mi się nie zdarzyło i mam nadzieję przez te dziesięć lat się nie zdarzyło, że się więcej przez następne lata też nie zdarzy. Chociaż ludzie są bardzo roszczeniowi i czasami naprawdę ciężko jest powstrzymać się na wodzy, jak to się mówi, czasami lepiej ugryźć się w język niż powiedzieć o jedno słowo za dużo. Chociaż czasami naprawdę ciśnie się na, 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 na język, żeby coś powiedzieć, bo jak na przykład przychodzi do mnie kobieta z pretensjami, że autobus jest opóźniony, bo ja jestem dwa przystanki za końcowym przystankiem, więc jadę z pętli, dlaczego ja jestem opóźniony? Tylko że pani nie wie o tym, że ja przyjechałem z miasta opóźniony piętnaście minut, a na końcówce miałem minut, przerwy minut pięć. I miałem dziesięć minut na starcie opóźnienia i pani do mnie z pretensjami. No to wiecie. Czasami się ciśnie coś na, na, na język, żeby powiedzieć, nie? Albo na przykład z tą klimatyzacją. Dla pani jest za zimno i proszę wyłączyć, ale ona jedzie trzy przystanki, a ja będę jeździł przez dziewięć godzin. To ja mam tak włączać i wyłączać? Wiecie, jak to jest. Zawsze się znajdzie powód, żeby się do czegoś uczepić. Także to tyle na dzisiaj. Tyle pytań zadał mi kolega pod nickiem Biegam i piję. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za pytania. Zapraszam na następne, do następnych pytań, do zadawania następnych pytań. Tylko tak jak wcześniej chyba wspominałem już w poprzednim odcinku Q and A, pytania zadajecie pod bieżącym odcinkiem. Czyli teraz jak się pojawił ten odcinek, który właśnie obejrzeliście, to pod tym pytaniem, pod tym odcinkiem zadajecie swoje pytania. Nie będę już zamieszczał kolejnego posta specjalnie, bo to bez sensu będzie. Po prostu pod tym filmem, pod tym odcinkiem zamieszczacie kolejne pytania. Pozdrawiam serdecznie, spadam do domu i będę szykował następne pytania i następne odpowiedzi. Całkiem fajnie się odpowiada, jak człowiek... Yy... No bo w końcu mogę się wygadać. <laughs> Trzymajcie się, szerokości, pozdrawiam. Do następnego.